Myślenice iTV. Wasza telewizja internetowa.
Miasto i gmina Myślenice miało jak dotąd cztery miasta partnerskie. Teraz do węgierskiego Csopaku, niemieckiego Lüdenscheid, francuskiego Tinqueux i polskiego Bełchatowa dołączyła Nowa Wieś Spiska na Słowacji. Dokumenty oficjalnie rozpoczynające współpracę obu gmin uroczyście podpisano w myślenickim magistracie 13 kwietnia. Panie burmistrzu, porozumienie pomiędzy samorządem miasta i gminy Myślenice a samorządem Spiskiej Nowej Wsi podpisane. Czego oczekujecie jako strona słowacka od tej współpracy z Myślenicami?
Vlastne veľmi radi sme túto zmluvu podpísali, aby sme mohli ďalej spolupracovať a v najbližších 4 rokoch čerpať financie z európskych fondov, ktoré budú určite na prospech obidvoch našich miest.
W jakich dziedzinach przede wszystkim zamierzacie współpracować z miastem i gminą Myślenice?
Pre nás sú prioritou momentálne je výstavba cyklochodníkov, cyklotrás. Sme takým východzím mestom do slovenského raja, ktoré je veľmi obľúbená destinácia aj pre poľských turistov.
Jak pan odbiera Polaków jako Słowak tutaj, jak pan przyjeżdża do Polski?
Naše nárečie, my hovoríme v našom regióne po spišsky, je veľmi blízke poľskému nárečiu. Keď prídeme do Poľska a hovoríme našim nárečím po spišsky, tak sa pýtajú nás Poliaci, odkiaľ sme, z ktorej časti Poľska. Tých 400 rokov sme existovali v rámci Poľska, čo sa málo, málo vie, a z tohto obdobia pochádza aj tá spolupráca, že napríklad jeden zo zvonov, ktorý bol odliatý z Spišskej Novej Vsi, je tu nedaleko v Krakove, v Mariánskom kostole na hlavnom námestí, na rynku Głównom.
Co daje miastu posiadanie miast partnerskich?
Miasto partnerskie, ja zawsze mówię, że te kurtuazyjne wizyty delegacji władz powinny się ograniczać do minimum, bo tak naprawdę to, kiedy są lecie albo żeby przyjechać odwiedzić jakiś czas, to tak. Natomiast dla mnie najważniejsza jest wymiana mieszkańców, czyli wymiana dzieci, młodzieży, seniorów, doświadczeń. Proszę popatrzeć, ile naszych klubów sportowych szuka obozów, gdzie mogą wyjechać na przykład na okres przygotowawczy. Wspaniała jest tam baza, bardzo dobra baza sportowa. To są możliwości, które przekonaliśmy się na mieście partnerskim Csopak na Węgrzech, które jest najbliżej nas leżące dotychczas, bo teraz będzie Słowacja, że ta bliskość, ta możliwość wymiany właśnie takich grup, że co roku pojedzie jedna, dwa autobusy, czy to młodzieży, sportowców, Wędkarzy, koła gospodyń wiejskich, czy orkiestra, czy ziemia myślenicka. To jest wymiana, wypoczynek, doświadczenia. To jest coś, co możemy normalnie współpracować. Teraz, kiedy jesteśmy w Unii Europejskiej, dla nas nie ma już przeszkody granicy. Kiedy jesteśmy w Schengen, przejeżdżamy, nie widzą nawet, gdzie była granica. Myślę, że ta współpraca będzie dobra pod właśnie warunkami, żeby je właściwie wykorzystamy przez mieszkańców, bo my podpisujemy, my inicjujemy, natomiast teraz to się wypełni. Ja chcę powiedzieć, że na przykład ostatnio UTW bardzo ładnie współpracuje z Węgrami, gdzie seniorzy się wymieniają, gdzie właśnie już są wspólne inicjatywy, partnerstwa i wędkarze. Władza ma zainicjować, reszta do dyspozycji i woli mieszkańców.